W dzisiejszym odcinku nauczę mojego młodszego brata być youtuberem, tak jak ja. Witaj Szymon, witam cię.
Witam.
<laughs> No i to jest już pierwszy błąd, który musimy nadrobić. To, Jezus, widzowie, ile tutaj będzie pracy. To jest jak budowa mostu po prostu gołymi rękoma nad jakimś morzem.
Dobra, tutaj powtórka. Powtórka. Elo, elo, Dave. Witam, witam, Dave. Dave.
No, to już jest lepsze, ale to jeszcze nie jest takie, wiesz, to już nie jest takie, jeszcze takie sowite. Dobra, nauczymy się. A więc tak, najpierw ja, patrz, musisz robić to, co ja. Ja mówię coś, a potem ty będziesz to musiał powiedzieć. Widzowie, zostawiacie łapeczki w górę.
Nie.
<laughs>
<laughs> Widzowie, zostawiacie łapeczki w górę, no ale...
Subskrybujcie tego kanała.
Ja.
<laughs>
Subskrybujcie tego kanała, no chłopie, no ja...
Jest git, jest git! I widzowie, komentujcie fajne komentarze na propsie. <laughs> Przerosło cię!
Jeszcze raz? Jak to było?
Bariera!
Jak?
Bariera! Nie do złamania! No widzowie, ja powiem tak, jak ja zaczynałem na YouTubie, to ja też byłem taką drętwą kłodą, ale spokojnie widzowie, Szymon się jeszcze odkuje. Ale dobra, dzisiaj będę ci dawał tipy, będę ci mówić, bo widzowie, my tutaj musimy oszlifować diamenta, który póki co jest brązem. Ale spokojnie, ogarniemy to widzowie. A wy oczywiście też wpadajcie na drugi kanał, na nasze Instagramy, wszystko w opisie i kupujcie, widzowie, takie coś. Takie coś, to się nazywa brelok. Ja na to mówię brylok, a wy na to możecie przypiąć klucze i mieć klucze zawsze pod ręką. Nie atakuj mojej szanownej osoby. Dobra.
Spoko, spoko.
Pierwszy tip. Pierwszy tip. Uwaga, uwaga. Ja mówię przez... To jest taka podstawa zasada youtubera z Minecrafta, że nie można zamknąć buzi. Po prostu musisz cały czas mówić, jak na przykład nagrywasz. I ja teraz będę przez 30 sekund nawijał o byle czym, a później...
A co ja ci mam w zdanie ci się wsiąść?
Nie, a później ty będziesz musiał przez 30 sekund nawijać o byle czym.
Dobra, no, spoko.
Ja zacznę. Okej, widzowie, a więc zobaczcie, zaczął nam padać deszcz, niesamowite, ale dobra, musimy najpierw sobie wykopać to drewienko, więc kopiemy to drewno, kopu, kopu, niczym Timberman! Wykopujemy drewno, bierzemy je, bierzemy sobie kolejnego staksona, mamy już 6 drewna, to jest naprawdę niesamowite, bierzemy kolejne 6, zamieniamy je na 24 platynowych, pięknych deseczek, to nie są platynowe deski, to są oczywiście drewniane deski, co ja tutaj nawijam na głośnik, ale spokojnie widzowie, wy pamiętajcie, żeby oglądać ten film do końca. Widzisz? Widzisz? To jest sztuka.
Dobra.
Uwaga, teraz ty. 3, 2, 1, start!
Zobaczcie, moi drodzy, mamy pochodnie. Pochodnia, sadzonka, wszystko się dzieje, patrz. Pochodnia. O.
5 sekund, 5 sekund, 5 sekund!
Mamy ziemię!
5 sekund!
Ziemia!
Nawet nie było 10!
Ziemia!
Dobra, daję ci drugą próbę. Uwaga, uwaga.
No.
Druga próba. 3, 2, 1, start!
Mamy drzewo, zetniemy je. Tutaj mamy drzewo, pochodnia, tam jakiś portal niedokończony przez Dave'a, nasz dom.
Dodamy do niego szkło.
<laughs> 5 sekund, 5 sekund, 5 sekund, 5 sekund.
Tutaj przystrojenie podłogi.
Nie było dłużej, 5 sekund, naprawdę. Widzowie, tu będzie dużo roboty. Dużo roboty. No ale dobra.
To jest ciężkie.
Damy radę, no to nie jest takie łatwe, no widzisz, no to musisz widzieć, no na przykład ja teraz widzę morze i mówię: widzowie, zobaczcie, przed nami jest morze, można byłoby przez nie przepłynąć łódką. Pa, piorun uderzył, co tu się dzieje w ogóle, widzowie? Ale patrzcie, na dole są jakieś tutaj, nie wiem, wystające takie wodorosty. Ja myślę, że ja z tych wodorostów mógłbym ulepić całkiem niezłe lasso.
O!
<laughs> Co ty zrobiłeś, no? Hopie, wyłaź z tej wody, nie taplaj się tam. No to chodź, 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 porobimy coś dalszego. Dobra, jakiego by ci dać jeszcze tutaj youtuberskiego tipa?
Wyrzuć mi kilof. Kilof i wyrzuć, bo...
No, <laughs> dobra, dobra, dawaj, trzymaj.
O.
Łap i wbijaj tutaj. Widzowie, to będzie długa droga, ale każdy z nas kiedyś zaczynał. Dobra, dawaj, dawaj do góry, okej. Dobra, i teraz tak, słuchaj, synek. Twoje kolejne zadanie. Ja zrobię nam po tabliczce, uwaga, uwaga, robię nam po tabliczce.
No.
Biorę sign. I bierzemy, czekaj, tutaj robimy tak, dobra, będą trzy, to będzie po jednej, chodź. Chodź!
No idę już.
Chodź! Chodź tu! Dobra, trzymaj to. I teraz robimy tak, bierzemy tabliczkę i zaczynamy pisać tytuł filmu. Film, w którym zbudowałeś swój pierwszy domek.
Dobra.
Musisz jakoś nazwać, idealnie tak, jak mógłby wlecieć na YouTube. Piszemy. Uwaga, uwaga. Nie wiem, u mnie to jakoś wygląda mega dziwnie, ale niech tak będzie. Niech tak będzie. Nie, nie, niech tak zostanie. Szalone. Okej, dobra. Cyk! Napisane perfekto.
Już czekaj.
Perfekcyjnie. Zobaczcie, widzowie, no przecież każdy w taki tytuł po prostu by kliksonął. Każdy po prostu, każdy, to jest podstawa. Dobra, zobaczmy.
Dobra.
Czy jest odgapione? Zbudowałem swój pierwszy domek, śmieszne. Ej, też dobre! Dobre! Dobre, ale widzisz, musisz akcentować. Zbudowałem swój pierwszy domek w Minecraft. Wiesz, o co chodzi? No nie, ten Minecraft nie musi być, ale dobra, dobrze synek, no dobrze synek, no dobra rzecz.
Tak.
Okej, teraz naszym zadaniem, a bardziej twoim, będzie danie mi 5 ksywek. Tak jakbyś mógł do mnie mówić na filmach 5, 5, żebyś nie mówił ciągle Dave, to jakbyś nie, po prostu powiedz, nie musisz pisać. Musisz powiedzieć do mnie 5 ksyw, a potem ja powiem i zobaczymy, jak ci poszło.
Dobra.
Dobra, dawaj, 5 ksyw.
Dobra. Dave, Brad, Żabol.
2, 3.
To jest ciężkie, no to co, no masz, no.
<laughs> No błagam cię, 5 ty nie umiesz wymyśleć, no co ty mówisz?
Nie ma szans.
Patrz to.
No.
Okej. Szymon, brat, panda.
No jeszcze Dawid, no to mam 4, no bo Dawid, nie?
No to tak, okej. Szymon, bracie, panda, Szymon, Pandaru!
Jeszcze... No.
Ty debilu! <laughs>
To mogę zrobić. Dave!
No.
Żaba, żabol, żabol, Dave!
No właśnie o to chodziło.
Dawid, Dawid!
O to chodziło, żebyś nie mówił cały czas tego samego. To są takie tipy. A w ogóle widziałeś mojego konia? Widziałeś mojego konia?
Tak, widziałem.
Co o nim sądzisz?
Zobaczyłem filmik.
O! Twoje kolejne zadanie youtubera. Musisz opisać tego konia. Musisz go opisywać, tego konia przez 10 sekund. Czas.
No spoko.
Start.
To nie jest koń, tylko osioł. Ma fajne siodło i można na nim szybko jeździć. Ma sporo serduszek więcej ode mnie. I za uszy fajne, uszy ma.
Dobrze, dobra. No teraz moja kolej. Widzowie, ten osioł, którego teraz widzicie, jest po prostu niesamowity. Dlaczego? Ponieważ ma zamontowane siodło na swoim grzbiecie, na którym swobodnie można posadzić swe 4 litery. Do tego ma o wiele więcej serduszek niż ja, ma piękny czarny ogon, który można czesać godzinami. Do tego jego podkowy są silniejsze niż stal i dzięki niemu można przebywać tysiące kilometrów. Widzisz różnicę, synek? Musisz się jeszcze sporo nauczyć.
No właśnie nie widzę, no.
No pewnie, że jest, jest ogromna! Ale spokojnie, nauczysz się tego z czasem. Mi się wydaje, że dasz radę. Dobra, a teraz kolejna rzecz, którą każdy youtuber musi umieć. A mianowicie, opisz siebie za pomocą 3 słów. Jak byś siebie opisał za pomocą 3 słów? Ciebie, twoja osoba.
Dobra. 1 skromny, 2 bogaty i 3 przystojny.
Okej. <laughs> Ja nie wiem, to jest tak, jakbym powiedział niski, gruby, z dobrym wzrokiem.
No, no to opis kompletny, no.
<laughs> Miała być prawda, a nie przeciwieństwa. Ty bogaty synek, a ile ty masz w portmonetce? 20 złotych? Co ty kurde? Co ty, kurde, kłamiesz ty? Nie ma szans, dobra, ale wybrnąłeś dobrze, przystojny git, co tam było, skromny, spoko. No, jakoś to wybrnąłeś, okej, to zadanie wybrnąłeś, ale pytanie, czy wybrniesz z najcięższego zadania, a mianowicie umieć się sowicie pożegnać z widzami i zakończyć odcinek. Musisz zakończyć sowicie ten odcinek, pożegnać się elegancko i go zakończyć, dawaj.
No to kończymy odcinek z bratem na pięknym tle naszego domku. Żegnamy was bardzo serdecznie tam. Kupowajcie brulaki i łapki w górę. Subskrypcje do 100 tysięcy. Uuu!
No dobra, trochę więcej życia, czyli widzowie, to by było na tyle. W dzisiejszym odcinku uczyliśmy mojego brata, jak być youtuberem. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i oczywiście wpadajcie na nasze Instagramy. Do zobaczenia, bye bye! Widzisz, synek, tak to się robi.